Wszyscy znamy opowieść o słabszym, o garstce przeciwko przeważającej sile, ale najczęściej ta historia to mit, pokrzepiająca bajka opowiadana po fakcie. To nie jest taka historia. To jest opowieść o dniu, w którym złamano zasady wojny. Kiedy dziesięć tysięcy ludzi stanęło przeciwko osiemdziesięciu tysiącom, a ziemia została posolona krwią. To historia rzymskiego generała doprowadzonego do ostateczności, barbarzyńskiej królowej płonącej żądzą zemsty i wąskiej doliny na brytyjskiej wsi, która stała się jedną z najskuteczniejszych, jednostronnych stref śmierci w całej historii ludzkości. To nie jest opowieść o heroicznym ostatnim bastionie. To jest opowieść o wyrachowanej, zimnej i brutalnej eksterminacji. Jak Gajusz Swetoniusz Paulinus i jego jeden zniszczony legion nie tylko pokonali, ale całkowicie unicestwili siły ośmiokrotnie większe od nich. Jaki geniusz taktyczny, czy też jaka czysta, krwawa dyscyplina zamienia desperacką obronę w masakrę na niemal niewyobrażalną skalę. Jeśli cenisz sobie udokumentowaną, faktograficzną historię dostarczaną bez zbędnych ozdobników, zasubskrybuj nasz kanał. To najlepszy sposób na wsparcie tej pracy. Chcemy wiedzieć, skąd nas słuchasz, więc skomentuj, podając nazwę swojego miasta. To sprawozdanie opiera się na twardych, często brutalnych słowach dwóch rzymskich historyków, którzy pisali najbliżej wydarzenia, Publiusza Corneliusza Tacyta w jego rocznikach, opublikowanych około roku sto siedemnastego naszej ery, oraz Kasjusza Diona, którego historia rzymska została skompilowana prawie sto lat później. Podają nam imiona, liczby i mrożącą krew w żyłach rzymską perspektywę na dzień, w którym świat zmienił się dla rzymskiej Brytanii. Teraz wracamy do informacji. Szybko i krótko. Jest rok sześćdziesiąty naszej ery. Wyspa Brytania to surowa, na wpół zagojona rana na północnej granicy Cesarstwa Rzymskiego. Przez siedemnaście lat legiony parły w głąb lądu, zmuszając tubylcze plemiona do uległości, budując forty, układając proste, brukowane drogi, które są arteriami rzymskiej potęgi. Ale ta potęga to tylko fasada. Cienka skorupa kamiennych fortów i kolonialnych miast nad głębokim, wrzącym źródłem urazy. Na wschodzie, w dzisiejszym Norfolk, żyją Icenowie. Są królestwem klienckim, co oznacza, że są oficjalnie sprzymierzeńcami Rzymu, mogącymi zachować własnych władców w zamian za lojalność i trybut. Ich król, Prasutagus, jest człowiekiem bogatym i pragmatycznym. Całe życie przeżył w cieniu rzymskiego orła i rozumie brutalną kalkulację władzy. Wie, że kiedy umrze, jego królestwo znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Aby chronić swoją rodzinę, aby chronić swój lud, sporządza testament. To desperacka gra, zrodzona z głębokiego zrozumienia rzymskiej chciwości. Nazywa rzymskiego cesarza Nerona współdziedzicem swojego królestwa i swojego ogromnego osobistego majątku obok swoich dwóch córek. Logika jest prosta, choć wadliwa. Dając żarłocznemu cesarzowi połowę nagrody, ma nadzieję, że Neron będzie zadowolony i pozostawi drugą połowę nietkniętą, zapewniając swoim córkom możliwość rządzenia, a jego królestwu zachowanie pozorów niezależności. To plan, który ma doskonały sens dla celtyckiego króla.
To fatalne, błędne obliczenie rzymskiego umysłu. Dla Rzymian taki testament to nie negocjacja, to przyznanie się do słabości. Po śmierci Prasutagusa lokalne władze rzymskie nie widzą traktatu do przestrzegania, widzą majątek do zlikwidowania. Prokurator, główny urzędnik finansowy prowincji, człowiek imieniem Catus Decianus, postanawia ściągnąć długi. Nie tylko oficjalne długi państwowe, ale ogromne pożyczki, które były narzucane plemiennej szlachcie przez ludzi takich jak Seneka, własny nauczyciel cesarza, filozof, który pisał o cnocie, jednocześnie praktykując najbardziej bezwzględny rodzaj drapieżnego pożyczania. Ziemie Icenów zostają zajęte. Ich szlachta zostaje pozbawiona swoich rodowych posiadłości i traktowana jak niewolnicy. Dom króla zostaje splądrowany, jakby to były łupy wojenne. A potem następuje ostateczna, niewybaczalna zniewaga. Akt tak głębokiej arogancji i okrucieństwa, że rozpala ogień, który spali całą prowincję. Wdowa po Prasutagusie, królowa Budika, sprzeciwia się. Mówi w imieniu swojego ludu, w imię honoru testamentu swojego zmarłego męża. Za tę zuchwałość Rzymianie publicznie ją biczują, rozebrana i pobita jak zwykła niewolnica. Jej dwie córki, księżniczki, które miały być współdziedziczkami z cesarzem, zostają oddane rzymskim żołnierzom i zgwałcone. To nie jest tylko napaść. To systematyczne, rytualne upokorzenie, mające na celu złamanie ducha Icenów na zawsze. Ma im pokazać, że ich królewska linia krwi nic nie znaczy. Ich prawa nic nie znaczą. Ich honor nic nie znaczy. Rzymianie się pomylili, nie złamali Icenów. Stworzyli męczennicę, żywy symbol rzymskiej tyranii, Budika, upokorzona, pobita, z rodziną zgwałconą, nie załamuje się. Ból zamienia się w żelazo w jej duszy. Wysyła wiadomość nie tylko do swojego własnego zszokowanego i wściekłego ludu, ale do sąsiednich plemion. Trinowantowie, którzy mieli własne głębokie pretensje po tym, jak ich stolica została skradziona, aby założyć kolonię dla emerytowanych rzymskich żołnierzy, słuchają z zapałem. W lasach zostaje zawarty tajny sojusz. Wielkie powstanie się zbliża, a w jego sercu jest królowa, której żal stał się bronią o straszliwej mocy. Podczas gdy wschód Brytanii jest beczką prochu czekającą na iskrę, namiestnik prowincji Gajusz Swetoniusz Paulinus jest daleko na zachodzie. Jest człowiekiem w klasycznym rzymskim stylu, doświadczonym, bezwzględnym i całkowicie pewnym wyższości rzymskiego oręża. Jest zawodowym żołnierzem, weteranem kampanii w górach Mauretanii w Afryce Północnej. Zna teren, zna dyscyplinę i zna terror jako narzędzie wojny. I wiosną sześćdziesiątego pierwszego roku naszej ery jest zajęty stosowaniem tego terroru do ostatniego bastionu zorganizowanego oporu tubylców w Brytanii, wyspy Mona, dziś znanej jako Anglesey, u wybrzeży północnej Walii. Mona jest sercem religii druidzkiej. Jest to święte miejsce, centrum nauki, a dla Rzymian jest to ideologiczna kwatera główna brytyjskiego oporu. Druidzi głoszą bunt, oferują schronienie zbiegom, a ich obrzędy są, w oczach Rzymian, krwiożercze i barbarzyńskie. Swetoniusz decyduje.
że musi wyciąć to serce. Zabiera ze sobą dwa ze swoich czterech legionów. Legion czternasty Gemina i Weksylację, oddział Legionu dwudziestego Valeria Victrix. Prowadzi swoich ludzi przez północną Walię do brzegów cieśniny Menai. Na przeciwległym brzegu Brytowie zgromadzili przerażającą armię. Wojownicy tłoczą się na brzegu, ale wśród nich są kobiety, ubrane na czarno jak furie, z rozczochranymi włosami, dzierżące pochodnie i wrzeszczące przekleństwa. A wśród nich wszystkich krążą druidzi, z ramionami wzniesionymi do nieba, wzywający swoich bogów, aby przekleli najeźdźców. Widok jest tak niepokojący, tak obcy, że przez chwilę nawet zahartowani rzymscy legioniści wahają się. Stoją zamrożeni, idealny cel dla strzał i proc Brytów. Swetoniusz jeździ wśród nich, jego głos przecina zgiełk. Zachęca ich, zawstydza, przypomina im, kim są. Są żołnierzami Rzymu. Nie boją się wrzeszczących kobiet i dzikich kapłanów. Zaklęcie zostaje złamane. Centurionowie ryczą rozkazy, chorążowie idą naprzód. Żołnierze ruszają do przodu na płaskodenne łodzie, które przygotowali. Kawaleria przepływa konno. Uderzają na plażę zdyscyplinowaną falą tarcz i stali. Bitwa jest krótka i brutalna. Niezorganizowana brytyjska banda wojenna, mimo całej swojej furii, nie dorównuje metodycznej maszynie do zabijania legionu. Rzymianie formują swoje linie i idą naprzód, krocząca ściana śmierci. Brytowie zostają wycięci. Święte gaje druidów, gdzie praktykowali ofiary z ludzi na rzymskich więźniach, zostają ścięte. Kapłani zostają zmasakrowani, wrzuceni na własne stosy ofiarne. Swetoniusz zmiażdżył duchowe centrum oporu. Popełnił akt wzorowego terroru. Jest u szczytu swojego sukcesu. I właśnie w tym momencie przybywa szalony posłaniec. Wiadomość jest katastrofalna. Podczas gdy on gasił żar na zachodzie, zanim na wschodzie wybuchł pożar, prowincja płonie. Wiadomość, która dociera do Swetoniusza na Monie, to koszmar namiestnika Camulodunum, dzisiejsze Colchester. Zniknęło. Miasto było symbolem rzymskiej potęgi w Brytanii. Było kolonią, osadą dla zwolnionych weteranów legionowych. Było domem dla ogromnej świątyni poświęconej byłemu cesarzowi, Klaudiuszowi, człowiekowi, który podbił Brytanię. Dla Brytów ta świątynia była twierdzą tyranii. Jej kapłani wysysali lokalną szlachtę do sucha, rujnującymi wydatkami. Sami weterani stali się aroganccy i okrutni, traktując lokalnych trinowantów z pogardą, zajmując ich ziemię i domy. Kiedy armia Budiki zeszła na miasto, było ono całkowicie nieprzygotowane. Nie miało murów, żadnych właściwych fortyfikacji. Weterani, starzy żołnierze, którzy zapomnieli o dyscyplinie legionów, stawili desperacki, niezorganizowany opór. Cofnęli się do kamiennej świątyni Klaudiusza, mając nadzieję, że się utrzymają. Przez dwa dni się utrzymywali, ale nie było nadziei na odsiecz. Rebelianci szturmowali świątynię i zmasakrowali wszystkich w środku. Miasto zostało systematycznie zrównane z ziemią, jego budynki zburzone i spalone. Archeologia dziś potwierdza literackie relacje z mrożącą precyzją. Gruba, czerwono-czarna warstwa spalonego materiału Warstwa zniszczeń Boudiki leży na rzymskim mieście. Blizna w ziemi wciąż widoczna dla archeologów. Każdy mężczyzna, kobieta i dziecko znalezione przez rebeliantów zostało zabite. Tacyt pisze o torturach, o ukrzyżowaniach, o niewypowiedzianych okrucieństwach. To nie była bitwa o terytorium. To była wojna eksterminacyjna. Gorsze wieści miały nadejść. Dowódca dziewiątego Legionu Hispana, Quintus Petillius Cerialis, próbował odciążyć Camulodunum. Maszerował z być może dwoma tysiącami swoich ludzi, najlepszą częścią swojego legionu, spodziewając się zmiażdżyć niezorganizowaną tubylczą hołotę. Zamiast tego wpadł prosto w zasadzkę. Cały ciężar ogromnej armii Boudiki spadł na jego kolumnę. Rzymianie zostali przytłoczeni. Piechota została całkowicie unicestwiona. Każdy pojedynczy piechur został zabity. Sam Cerialis ze swoją kawalerią zdołał się przebić i uciec, uciekając z powrotem do bezpieczeństwa swojej twierdzy. Dziewiąty Legion został, praktycznie rzecz biorąc, wymazany z planszy. Swetoniusz teraz rozumie skalę kryzysu. To nie jest lokalna zamieszki. To jest pełnowymiarowe powstanie prowincjonalne prowadzone przez charyzmatyczną królową, a oni już zniszczyli duże miasto i rzymski legion. Jego własna armia jest mała, tylko czternastej części dwudziestego, być może siedem tysięcy legionistów i kilka tysięcy pomocników. Jest setki kilometrów od serca buntu. Musi się ruszyć i musi się ruszyć teraz. Podejmuje trudną decyzję. Pozostawiając mały garnizon na Monie, zabiera większość swoich sił i rozpoczyna desperacki marsz. Kieruje się do Londinium, dzisiejszego Londynu. W tamtym czasie Londyn nie był stolicą, ale był nowym i kwitnącym centrum handlowym, tętniącym życiem portem pełnym kupców, handlarzy i rzymskich obywateli. Była to bogata zdobycz, a Swetoniusz wie, że będzie to następny cel Boudiki. Popycha swoich ludzi mocno, maszerując nowo zbudowaną rzymską drogą, która pewnego dnia zostanie nazwana Watling Street. Wyprzedza swoją własną piechotę, jadąc konno z kawalerią, mając nadzieję dotrzeć do miasta i zorganizować obronę. Przybywa do Londinium, aby znaleźć miasto ogarnięte paniką. Ludność błaga go, aby został i ich chronił. Ale Swetoniusz jest generałem, nie politykiem. Patrzy na sytuację zimnym, kalkulującym okiem. Londinium, podobnie jak Camulodunum, nie ma murów. Jego armia jest mała, niebezpiecznie mała. Próba obrony otwartego miasta przed ogromną armią Boudiki byłaby samobójstwem. Oznaczałoby to otoczenie, ugrzęźnięcie i zniszczenie kawałek po kawałku. Jego armia, jedyna prawdziwa armia polowa, pozostała w południowej Brytanii, zostałaby unicestwiona, a wraz z nią wszelka nadzieja na odzyskanie prowincji. Podejmuje decyzję o zapierającej dech w piersiach bezwzględności. Poświęci miasto. Wydaje rozkaz opuszczenia Londinium. Oferuje eskortę wszystkim obywatelom, którzy chcą odejść z jego kolumną, ale nie może, nie może zostać, aby walczyć. Błagania i łzy ludzi, którzy zostali, Nie mają wpływu na jego wojskowe kalkulacje. Odwraca się od Londinium i odchodzi, pozostawiając je swojemu losowi. Armia Boudiki przybywa wkrótce potem. Rezultatem jest powtórzenie horroru Camulodunum. Miasto zostaje spalone do fundamentów. Każdy, kto nie mógł lub nie chciał odejść ze Swetoniuszem, zostaje zabity. Tacyt podaje liczbę zabitych w Camulodunum, Londinium i następnym mieście, na które padło Verulamium, na siedemdziesiąt tysięcy. Mówi o szczególnej dzikości, że Brytowie nie byli zainteresowani braniem jeńców ani sprzedawaniem niewolników. Byli zainteresowani tylko zabijaniem. Odpłacali lata upokorzeń i ucisku falą krwi. Warstwa zniszczeń znaleziona przez archeologów w Londynie opowiada tę samą historię co w Colchester. Gruba warstwa popiołu i gruzu, dowód miasta całkowicie pochłoniętego przez ogień. Swetoniusz kontynuuje swój marsz, zbierając siły, jakie może. Prefekt drugiego Legionu Augusta, stacjonującego w Exeter, otrzymuje wezwanie Swetoniusza o pomoc, ale odmawia marszu. Człowiek ten nazywał się Poeniusz Postumus, a jego tchórzostwo, a może jego roztropny strach, oznaczało, że Swetoniusz będzie musiał stawić czoła burzy z ludźmi, których miał. Miał teraz Legion czternasty, weksylację dwudziestego i kilka pobliskich kohort pomocniczych. W sumie jego armia liczyła około dziesięciu tysięcy ludzi. dziesięć tysięcy zdyscyplinowanych, zawodowych żołnierzy. Ale przed nimi, zbierając się na ich szlaku, była armia Boudiki. Tacyt twierdzi, że jej armia liczyła teraz osiemdziesiąt tysięcy. Cassius Dion podaje oszałamiającą liczbę dwustu trzydziestu tysięcy. Niezależnie od prawdziwej liczby, Rzymianie byli przytłoczeni miażdżącą przewagą. Swetoniusz wie, że nie może uciekać przed nimi wiecznie. Brytowie stają się coraz śmielsi, coraz pewniejsi siebie z każdym zwycięstwem. Musi się zatrzymać, musi się odwrócić, musi walczyć. Ale to nie może być byle jaka walka. To musi być walka na jego warunkach. Zaczyna skanować krajobraz, szukając nie miejsca do ukrycia, ale miejsca do zabijania. To jest rodzaj niemożliwej sytuacji, która kuje legendy. Jeśli fascynują Cię surowe dane historyczne, liczby i imiona, które sprawiają, że te wydarzenia stają się rzeczywiste, poświęć chwilę na subskrypcję. Daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta oglądasz, podczas gdy my kontynuujemy składanie tej niesamowitej historii z pierwotnych źródeł. Teraz wracamy do desperackiego poszukiwania idealnego miejsca do zabijania. Swetoniusz jest mistrzem terenu. Wie, że w bitwie na otwartej równinie jego dziesięć tysięcy ludzi zostanie zalanych, otoczonych i zniszczonych przez samą masę brytyjskich liczb. Musi znaleźć pole bitwy, które będzie działać jako mnożnik siły. Miejsce, gdzie największa przewaga Brytów, ich liczebność, stanie się ich największą słabością. Znajduje je gdzieś wzdłuż drogi, którą podróżuje. Miejsca, którego dokładna lokalizacja jest teraz zagubiona w historii.
ale które Tacyt opisuje z mrożącą precyzją. Wybiera wąwóz, wąski wąwóz ze stromymi, zalesionymi zboczami. Za plecami umieszcza gęsty las. To jest kluczowe. Oznacza to, że nie może zostać oskrzydlony od tyłu. Jego flanki, jego boki są chronione przez strome ściany wąwozu. Przed nim teren otwiera się na równinę, gdzie będzie musiała zebrać się armia wroga. Pole bitwy, które wybrał, ma kształt lejka, szerokie u wylotu, gdzie zbiorą się Brytowie, ale dramatycznie zwężające się do punktu, gdzie staną jego ludzie. Rozmieszcza swoją armię z drobiazgową starannością. W centrum umieszcza solidny, niezachwiany rdzeń swoich sił, legionistów czternastego i dwudziestego. Są ściśnięci w gęstej formacji, ramię w ramię. Ich zadaniem jest być kowadłem. Na ich flankach umieszcza swoją lżej uzbrojoną piechotę pomocniczą. A jeszcze dalej, na skrzydłach, umieszcza swoją kawalerię. Jego linia jest wąska, ale jest głęboka i solidna. Całkowicie zatyka wylot wąwozu, aby Brytowie mogli się do niego dostać. Będą musieli szarżować prosto w górę zwężającego się zbocza, w ścianę rzymskich tarcz i grotów włóczni. Nie ma dla nich miejsca na manewry, nie ma sposobu, aby wykorzystać swoje ogromne liczby naraz. Będą musieli karmić się w rzymską maszynkę do mięsa, kawałek po kawałku. Gdy brytyjska armia przybywa na równinę, ich pewność siebie jest bardzo wysoka. Są zwycięską armią. Spalili trzy rzymskie miasta, zniszczyli legion i wysłali namiestnika w ucieczkę przed sobą. Widzą małe rzymskie siły ustawione przeciwko nim, maleńki kawałek stali w oddali i czują ostateczne, chwalebne zwycięstwo. Są tak pewni siebie, że zabrali ze sobą swoje rodziny, aby oglądać spektakl. Formują swoje wozy w wielki półksiężyc, z tyłu swojej pozycji trybunę, z której ich żony i dzieci mogą być świadkami zniszczenia ostatniej rzymskiej armii w Brytanii. Ten akt najwyższej arogancji okaże się fatalnym błędem. Zanim rozpocznie się bitwa, przywódcy zwracają się do swoich armii. Boudika, wysoka i imponująca, z długimi rudymi włosami, prowadzi swój rydwan przed brytyjskimi liniami. Z nią są jej dwie córki, symbole wstydu jej ludu i jej własnej osobistej wściekłości. Jej przemowa, zapisana przez rzymskich historyków, to surowy krzyk zemsty. Nie walczy, jak mówi, o utracone królestwo czy bogactwo. Walczy jako zwykła kobieta o swoje pobite ciało, o zbezczeszczoną cnotę swoich córek. Mówi o rzymskiej żądzy i chciwości. Mówi swoim wojownikom, że ich sprawa jest słuszna, że bogowie są po ich stronie, muszą zwyciężyć albo umrzeć. Dla kobiety, oświadcza, taka jest jej determinacja. Mężczyźni mogą żyć jako niewolnicy, jeśli sobie tego życzą. Ogromny ryk aprobaty wznosi się z zebranych plemion. Następnie Swetoniusz przemawia do swoich ludzi. Jego przemowa jest inna. Nie jest apelem do emocji, ale do profesjonalizmu i dyscypliny. Każe im ignorować hałas i bezsensowne wrzaski barbarzyńców.
Wskazuje na wrogie wojsko i każe swoim ludziom przyjrzeć się uważnie. W tym tłumie jest więcej kobiet niż wojowników. Nie są żołnierzami. Są niezdyscyplinowanym tłumem, słabo uzbrojonym, który załamie się przy pierwszym smaku prawdziwej rzymskiej stali. Każe im ufać swojemu szkoleniu, stać twardo, rzucić oszczepy, a następnie nacierać pod osłoną tarcz, używając swoich krótkich, kłujących mieczy do zabijania i kontynuowania zabijania. Mówi o chwale zwycięstwa i ogromnych łupach, które nastąpią. Jego legioniści odpowiadają własnym okrzykiem. Nie są tłumem. Są profesjonalną armią i są gotowi. Pułapka jest zastawiona. Przynęta została połknięta. Bitwa o Brytanię ma się rozpocząć. Brytyjska szarża nadchodzi jako wielka, zdezorganizowana fala. Dziesiątki tysięcy wojowników, krzycząc swoje okrzyki bojowe, nacierają przez równinę w kierunku wąskiej rzymskiej linii. Są przerażającym widokiem, zamieszaniem kolorów, hałasu i nagiej agresji. Ale szarżują pod górę w lejek, który ściska ich front, spychając ich razem w gęstą, walczącą masę. Rzymianie czekają. Są cisi, zdyscyplinowani, maszyną z mięśni i żelaza. Centurionowie obserwują zasięg. W idealnym momencie wydany zostaje rozkaz. Pierwsza salwa rzymskich pilum, ciężkich oszczepów do rzucania, rozrywa powietrze. Każdy legionista niesie dwa, prawie siedem tysięcy ciężkich. Zakończonych żelazem włóczni uderza w przednie szeregi brytyjskiej szarży. Pilum było cudem inżynierii broni. Zostało zaprojektowane tak, aby przebić tarczę, a następnie z powodu swojego miękkiego żelaznego trzonu zgiąć się przy uderzeniu. Brytyjczyk, który przyjął pilum w swoją tarczę, stanął przed niemożliwym wyborem. Tarcza była teraz bezużyteczna, obciążona ciężkim, zwisającym trzonem metalu. Gdyby ją zatrzymał, ledwo mógłby ją podnieść. Gdyby ją odrzucił, zostałby całkowicie odsłonięty. Druga salwa następuje po pierwszej. Brytyjska szarża zostaje rozbita. A zanim jeszcze dotrze do rzymskiej linii, przednie szeregi to splątana masa martwych i rannych mężczyzn, przebitych tarcz i połamanych ciał. Zanim Brytyjczycy zdążą się pozbierać, następuje kolejny rzymski ruch. Legioniści wyciągają swoje gladiusy, krótkie, brutalnie skuteczne miecze do kłucia. Na rozkaz centurionów rzymska linia naciera nie w szarży, ale w nieustannym, równym marszu. Uformowali się w klin Cuneus, zaprojektowany do przebicia dziury w linii wroga. Nacierają pod osłoną swoich ogromnych, zakrzywionych tarcz, scuta, które chronią ich od głowy do kolan. Nie tną dziko jak Brytyjczycy swoimi długimi mieczami, wykonują krótkie, ekonomiczne, brutalne pchnięcia z zabezpieczeństwa swojej ściany tarcz, w brzuch, w pachwinę, w twarz. Walka staje się chaotycznym, brutalnym zgiełkiem. Brytyjczycy w przednich szeregach nie mają dokąd pójść. Nie mogą nacierać na rzymską ścianę tarcz i nie mogą się wycofać z powodu ogromnego nacisku dziesiątek tysięcy własnych ludzi pchających ich od tyłu. Są uwięzieni. Wąskość wąwozu obróciła ich liczebność przeciwko nim. Rzymscy legioniści Chronieni przez swoją doskonałą zbroję i szkolenie, metodycznie ich wycinają. Dla rzymskiego żołnierza w tej bitwie praca jest powtarzalna, wyczerpująca i przerażająca. Krótki krok naprzód, pchnięcie gladiusem, kolejny krok, kolejne pchnięcie. Oddziały pomocnicze na flankach nacierają w wsparciu. Ich włócznie i miecze zwiększają rzeź. A potem Swetoniusz gra swoją ostatnią kartę. Gdy brytyjskie centrum zaczyna się załamywać, wydaje rozkaz kawalerii na skrzydłach. Szarżują. Omiatają walczącą masę piechoty i uderzają w flanki brytyjskiej armii. To jest ostateczny, decydujący cios. Brytyjczycy już w rozsypce, atakowani z przodu i teraz uderzeni z boków, całkowicie się załamują. Cały porządek zostaje utracony, odwracają się i uciekają, ale nie ma dokąd uciekać. Ich ucieczka prowadzi ich z powrotem przez równinę, bezpośrednio w kierunku półksiężyca wozów, gdzie ich rodziny czekały, aby oglądać zwycięstwo. Wozy, które były symbolem ich pewności siebie, teraz stają się narzędziem ich zagłady, blokują całą linię odwrotu. Uciekający wojownicy wpadają na tę barykadę własnego autorstwa, tworząc przerażający zator. Panika jest absolutna. I w tę uwięzioną, przerażoną masę ludzkości Rzymianie nacierają. To, co następuje, nie jest bitwą, to jest rzeź. Legioniści, ich dyscyplina trzymająca się mocno nawet w dreszczyku zwycięstwa, nie okazują litości. Zabijają wojowników, zabijają kobiety w wozach, zabijają dzieci, zabijają nawet zwierzęta juczne. Gniew, który tłumili, strach, który czuli będąc w mniejszości. Pamięć o siedemdziesięciu tysiącach rzymskich obywateli wymordowanych w spalonych miastach, wszystko to zostaje uwolnione w ostatecznym, straszliwym paroksyzmie przemocy. Tacyt, Rzymianin, który nie był obcy brutalności, podaje liczby. Twierdzi, że osiemdziesiąt tysięcy Brytyjczyków zostało zabitych w wąwozie i na równinie. Straty rzymskie, jak mówi, wyniosły czterystu zabitych i nieco większą liczbę rannych. Jeśli te liczby są choćby zbliżone do dokładnych, bitwa pod Watling Street stanowi jedno z najbardziej jednostronnych zwycięstw w historii wojskowości. Było to zwycięstwo zrodzone z dyscypliny, szkolenia i wyposażenia, ale przede wszystkim było to zwycięstwo terenu mistrzowsko wybranego i wykorzystanego przez genialnego i bezwzględnego generała. W krwawym następstwie Boudicca nie pozwala się schwytać. Zamiast być paradowaną ulicami Rzymu w triumfie, zażywa truciznę. Jej wielki bunt się kończy. Swetoniusz ponownie jest panem Brytanii. Ale jest to zniszczona, dymiąca prowincja. Rozpoczyna kampanię karnej dewastacji, nękając każde plemię, które było neutralne lub wahało się w swojej lojalności. Jego metody są tak surowe, że nowy prokurator, Juliusz Classicianus, ostrzega cesarza Nerona, Że nieustanne okrucieństwo Swetoniusza tylko sprowokuje nowe bunty. Ostatecznie Swetoniusz zostaje odwołany do Rzymu. Wprowadzona zostaje bardziej pojednawcza polityka. Proces romanizacji Brytanii rozpoczyna się ponownie, tym razem z większym zrozumieniem ceny arogancji. Przez wieki historia buntu Boudiki i zwycięstwa Swetoniusza była tylko tym, historią opowiadaną przez rzymskich autorów. Ale potem, w dwudziestym wieku, archeolodzy kopiący w Colchester, Londynie i Saint Albans znaleźli dowody. Znaleźli warstwę w ziemi, grubą, czerwono-czarną bliznę, wypełnioną potłuczoną ceramiką, spaloną drewnem i zwęglonym ziarnem. Jest ona dziś znana jako warstwa zniszczenia Boudiki. Jest datowana z naukową precyzją na lata sześćdziesiąty lub sześćdziesiąty pierwszy naszej ery. Tacyt nie przesadzał. Ogień był prawdziwy, masakry były prawdziwe. siedemdziesiąt tysięcy zabitych było prawdziwych. Fizyczne dowody potwierdzają skalę furii buntu. Rzym nie zapomniał o ludziach, którzy uratowali prowincję. Legio czternasta Gemina, kręgosłup małej armii Swetoniusza, na zawsze otrzymała nowy tytuł od wdzięcznego cesarza. Zostali nazwani Martia Victrix, własność Marsa, zwycięska.